Doktor Dolittle i jego zwierzęta, rozdział 3. Dalsze kłopoty finansowe. Wkrótce doktor znowu zaczął zarabiać pieniądze, a jego siostra Sara kupiła sobie nową sukienkę i była bardzo szczęśliwa. Niektóre zwierzęta, które leczył, były tak chore, że musiały pozostać u niego tydzień. Gdy doszły trochę do siebie, wypoczywały na leżakach w ogrodzie. A często zdarzało się, że gdy wyzdrowiały, nie miały ochoty opuszczać tego miejsca. Tak bardzo polubiły doktora i jego dom, a on nie potrafił im odmówić, kiedy pytały, czy mogą u niego zostać. W ten sposób jego menażeria powiększała się z dnia na dzień. Gdy pewnego wieczoru doktor siedział na ogrodowym murze i palił fajkę, pojawił się włoski kataryniarz z małpką na sznurku. Dolittle zauważył, że zwierzę ma za ciasną obrożę, jest brudne i nieszczęśliwe. Odebrał Włochowi małpkę, dał mu szylinga i kazał się wynosić. Kataryniarz strasznie się rozzłościł i oświadczył, że chce zatrzymać zwierzątko. Wówczas doktor zagroził, że jeśli nie odejdzie, to oberwie. John Dolittle był krzepkim, choć niezbyt wysokim mężczyzną. Dlatego muzyk poszedł sobie, marudząc pod nosem przekleństwa, a małpka została u doktora Dolittle'a, u którego znalazła swój dom. Zwierzęta nazywały ją Chichi, co po małpiemu oznacza rudzielec. Innego dnia do Puddleby przyjechał cyrk. Krokodyl, którego bardzo bolały zęby, uciekł w nocy i przyszedł do ogrodu doktora. Dolittle porozmawiał z nim w krokodylim języku, zabrał do domu i wyleczył zęby. A gdy krokodyl zobaczył, jaki to miły dom z tyloma różnymi pomieszczeniami dla zwierzaków, także chciał zostać u doktora. Spytał, czy mógłby spać w stawie z tyłu ogrodu i obiecał, że nie zje rybek. Gdy cyrkowcy przyszli po niego, wpadł w taką złość i tak ich wystraszył, że wzięli nogi za pas. Wobec domowników był jednak zawsze miły i łagodny. Z jego powodu starsze panie bały się jednak przysyłać swoje pieski, a rolnicy nie chcieli uwierzyć, że nie zje owiec i chorych cielaków, które przyprowadzą do leczenia. Dlatego doktor oświadczył krokodylowi, że musi wrócić do cyrku. Ten jednak zaczął płakać tak ogromnymi łzami i tak bardzo błagać, by pozwolił mu zostać, że Dolittle nie miał serca go odesłać. Wtedy siostra doktora powiedziała: John, musisz pozbyć się tej bestii, bo znowu przestanie nam się powodzić. Jeśli tego nie uczynisz, za jakiś czas zostaniemy bez grosza. Teraz rolnicy i starsze panie boją się przysłać do ciebie swoje zwierzęta. Dłużej już tego nie wytrzymam. Jeśli nie odeślesz tego aligatora, przestanę prowadzić ci gospodarstwo.
To nie aligator, stwierdził doktor, tylko krokodyl. Jak zwał, tak zwał, odparła. To obrzydliwe znaleźć coś takiego pod łóżkiem. Nie chcę mieszkać z tym stworzeniem pod jednym dachem. Ale on mi obiecał, odpowiedział jej brat, że nikogo nie ugryzie. Życie w cyrku mu nie odpowiada, a ja nie mam pieniędzy, by wysłać go do Afryki, skąd pochodzi. Stara się jak może i w sumie zachowuje się bardzo porządnie. Nie rób hałasu o nic. Jeszcze raz powtarzam, nie chcę mieszkać z nim pod jednym dachem, oświadczyła Sara. Gryzie linoleum. Jeśli zaraz go nie odeślesz, to ja opuszczę ten dom i wyjdę za mąż. Proszę bardzo, odparł doktor. Wychodź sobie za mąż, nie zmienię decyzji. Po tych słowach wziął do ręki kapelusz i wyszedł do ogrodu. Sara Dolittle spakowała swój dobytek i opuściła dom, w którym pozostał jej brat ze swoimi zwierzętami. Wkrótce bieda zajrzała doktorowi w oczy. Trzeba było nakarmić wszystkie zwierzaki. Cały dom był na jego głowie, a on nie miał ani pomocnika, ani pieniędzy, by zapłacić rzeźnikowi. Sytuacja doktora stale się pogarszała, ale on zupełnie się tym nie przejmował. Pieniądze przynoszą tylko kłopoty, zwykle powtarzał. Byłoby znacznie lepiej na świecie, gdyby ich nie wynaleziono. Po co nam one, póki jesteśmy szczęśliwi? Jednak wkrótce zwierzęta zaczęły się martwić. Pewnego wieczoru, gdy doktor drzemał w fotelu w kuchni, zaczęły szeptem ze sobą rozmawiać. Sowa Tutu, która miała głowę do rachunków, obliczyła, że pieniędzy zostało tylko na tydzień, pod warunkiem, że będą jedli jeden posiłek dziennie. Wtedy odezwała się papuga. Moim zdaniem sami powinniśmy zająć się domem. Przynajmniej to możemy zrobić. Przecież z naszego powodu starszy pan został sam i znalazł się w tarapatach. Uzgodniono, że małpka Chichi zajmie się gotowaniem i drobnymi naprawami. Pies będzie zamiatać podłogi, kaczka odkurzać i słać łóżka. Sowa Tutu zajmie się rachunkami, a świnka ogrodem. Papudze Polinezji nadano rangę gospodyni i praczki, ponieważ była najstarsza. Z początku było im bardzo trudno podołać tym obowiązkom. Wszystkim z wyjątkiem Chichi, która miała dwie ręce i potrafiła posługiwać się nimi jak człowiek. Wkrótce jednak przywykli i z przyjemnością przyglądali się, jak Jeep zamiata podłogę szmatą przywiązaną do ogona. Po jakimś czasie tak dobrze sobie radzili, że dom doktora lśnił jak nigdy przedtem. Pod względem organizacyjnym wszystko się układało, choć doskwierał im brak pieniędzy. Zwierzęta postanowiły ustawić przed domem stragan i zaczęły sprzedawać przechodniom rzodkiewki i róże.
To jednak nie wystarczyło na opłacenie rachunków, ale doktor i tak się nie przejmował. Kiedy papuga powiedziała mu, że w sklepie nie sprzedadzą im więcej ryb, stwierdził: nie szkodzi, dopóki kury znoszą jaja, a krowy dają mleko, dopóty będziemy jedli omlety i ser, a w ogrodzie mamy mnóstwo warzyw. Do zimy jeszcze daleko. Nie ma co narzekać, zachowujecie się jak Sara. Ona też ciągle narzekała. Jestem ciekaw, co u niej słychać. Pod pewnym względem to wspaniała kobieta. Tego roku śnieg spadł dużo wcześniej i choć kulawy koń przytargał z lasu mnóstwo drewna, by mieli czym rozpalić pod kuchnią, większość warzyw została już zjedzona, a to, co zostało, przykrył biały puch. Zwierzętom zaczął doskwierać głód. Koniec rozdziału.